Cześć kochani.
Witajcie.
My jesteśmy obecnie w Czarnogórze. Dlaczego tutaj przyjechaliśmy, opowiemy o tym i pokażemy później. Na chwilę obecną chcielibyśmy pokazać Wam widok z naszego apartamentu, jak również apartament, który naprawdę serdecznie polecamy. Jeżeli ktoś będzie chciał namiary na ten apartament, to podamy czy to w wiadomości prywatnej, czy w komentarzu. Kawka z rana z takim widokiem. Bajka. My jesteśmy w miejscowości, która nazywa się Krasici. Po drugiej stronie mamy Tivat. Piękne miejsce. Chciałabym Wam pokazać jeszcze nasz apartament. A tutaj mamy salon z kuchnią. Ta kanapa też jest rozkładana. Stół, pełne wyposażenie, mikrofala, lodówka. Tutaj dalej mamy sypialnię, telewizor, duża szafa. No i tutaj mamy łazienkę z prysznicem. W tym apartamencie też mamy basen, który podejrzewam, że dopiero będzie napełniany z tego tytułu, że to jest dopiero początek sezonu. Spójrzcie na te pomarańcze rosnące na tych drzewkach tutaj. Pięknie. My właśnie wracamy z instytucji turystycznej, w której byliśmy się zgłosić w ogóle nasz pobyt tutaj. Za dzień tak zwanej ala opłaty klimatycznej wychodzi 1 euro. My akurat mieliśmy do zapłacenia 5 euro za osobę. Wyjechaliśmy z drugiej strony góry. Ale mamy chmurkę. A spójrzcie, kto tutaj jest ukryty w tych przepięknych drzewach. Tup, tup, tup. Ciesz się chwilą. Ich kamper. Ale nie ma nikogo w domu. Ale spójrzcie, jaki mają rewelacyjny widok z rana. Rewelacja.
Marek znów z Anią znaleźli sztos miejscówkę. Tutaj lepiej widać te mury, które Wam pokazywałam z drugiej strony. O, ale mu kopci. Fuj, ale smród.
Ekologia.
Ekologia, dokładnie, ekologia. A my idziemy tam. Idziemy sobie teraz wzdłuż wybrzeża. Zobaczcie, jaki tam kolos ogromny stoi. Tutaj są w dalszym ciągu te mury obronne. A my się kierujemy tam. Pięknie to wygląda. Zerknijcie, jaka tu jest czysta woda. Dużo glonów, ale jest bardzo czysta i krystaliczna. Dzień dobry, znaleźliśmy zainteresowanych, których auto znaleźliśmy,
Dobry.
Dzień dobry.
ale was nie było.
Nie, to wy przeszliście obok i nas nie zauważyliście.
<laughs> Aniu, ty lepiej teraz pokaż wszystkim, gdzie ty chcesz mnie zaciągnąć. Nie wiem, czy nie umrę.
Tam.
Rozumiecie to? Ona chce mnie wciągnąć tam.
Nie jestem pewna, czy jest 1050 czy 1500 schodów.
Liczę na to, że jest 1050.
<laughs> Dużo.
<laughs> Nie 1500.
Oliwia chyba mówiła 1000, 1250.
1250 chyba.
O ja.
Nie wiem, gdzie teraz.
Tak zmęczenie i tak zmęczenie. No nie ma co się oszukiwać.
Tu mi pokazuje tak, że idziemy lewą stroną, a prawą stroną jest woda. Czyli
Zobaczcie, tutaj są granaty.
na razie kwiaty, ale już zaczynają się robić takie twarde kulki. To już jest takie twarde. Będzie owoc.
Piękne. Tutaj rzut oka na Kotor z góry. A my idziemy szlakiem do góry. Widać ruiny zamku, na które się wspinamy. Tam z samego dołu. Na szlaku wysoko przywitał nas konik, a w tym domeczku jest bar. Można sobie wypić soczek. Tam niedawno przechodziliśmy koło tej restauracji, bardziej takiego baru z napojami. Tutaj przeszliśmy górą, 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 koło tego kościółka i tutaj jesteśmy przy murach. Przy tym murze powinna stać jeszcze drabina, żeby można było wejść, ale niestety jej nie ma. Jesteśmy przy tym okienku i zaraz spróbujemy się tam wdrapać. Jeszcze rzut oka z tej strony. Patrzcie te chmury. Udało nam się wdrapać tędy, bez tej drabiny.
Pięknie. Warto było się tutaj wdrapać i wspiąć, bo zobaczcie, jaki mamy widok na Kotor, na zatokę. Pięknie. A tam jeszcze niedawno byliśmy. Dotarliśmy na sam szczyt, a tutaj przenośny bar.
A tak. Nie byłabym tego taka pewna. <laughs> To chyba jeszcze nie jest sam szczyt.
O nie, jednak nie.
Chodź.
Jeszcze kawałek. Widok jest obłędny, aczkolwiek jesteśmy zmęczeni. Tutaj to drzewo wyrastające praktycznie z muru. Tamtędy tymi zygzakami żeśmy wchodzili, a teraz jesteśmy tutaj. Jakie piękne maki. One wręcz mają kolor wiśniowy. Nie czerwony, tylko wiśniowy. Schodzimy na dół. Tutaj mamy taką piękną kopułę kościoła. Schodzimy sobie i podziwiamy widoki. Teraz schodzimy schodkami, a wcześniej schodziliśmy szlakiem. Bazarki, wąskie uliczki. Świetnie to wygląda z tymi górami w tle. Sklepik z bibelotami. Można zakupić pamiąteczkę. Schodząc z góry dorwała nas ulewa. Teraz jesteśmy na Starym Mieście w Kotorze. Idziemy przejść się tymi klimatycznymi uliczkami, które zaraz Wam pokażę, bo jest naprawdę przepięknie. Ale świetnie pomalowane okiennice. A w środku sklep z pamiątkami. Idziemy zobaczyć.
Ich da so um die Ecke schauen, das, ja.
Piękne malowidła.
Nawet deszcz mi tutaj nie przeszkadza. I tamten widok na góry. Coś pięknego. Tutaj jesteśmy obok cerkwi. Tutaj takie piękne kwiatki. I idziemy dalej koło muzeum. Ale wygląda pięknie ten bluszcz porośnięty. Ale pięknie. Spójrzcie, jak głęboko jest przezroczysta woda. Szok. Widok zapiera dech w piersiach. Przy bramach Starego Miasta Kotor
Tak tyle. W pudełkach suszone figi.
taki oto bazarek.
Jak u nas.
Tutaj możecie zakupić na przykład taką oliwę już tutaj przyprawioną z chili. Tutaj sery też w jakichś zalewach. Tu możecie Anię, ale nie kupić. <laughs> Tutaj sery, szynki.
Można normalnie kupić w sklepach internetowych.
Patrzcie te słoiczki. Właśnie tu rozmawiałyśmy. Ania mówi, że przy pierwszej warstwie już by dostała po prostu szału i migotania przedsionków.
No weź ułóż każdą figę tak, żeby była pestkami w twoją stronę. Każdego orzeszka. Zobacz, on nie jest nigdzie zewnętrzną stroną, to wszędzie jest przeciętą stroną.
Ale on chyba jest w jakiejś zalewie, w jakimś occie czy w czymś, nie?
Podejrzewam, że w miodzie.
Albo w miodzie.
Ja myślę, że w miodzie. Tu masz też miodzie.
Aha.
Miodzie. Plasterkiem.
Patrzcie, ten lód z tym plasterkiem w środku. Czad. Tutaj szynka dojrzewająca.
7 euro za takie opakowanie. Widać z orzechami, z pesto, a to nie wiem, co to jest.
No, ale ja wiem, co
My teraz przyjechaliśmy sobie z Markiem, z Ciesz się chwilą. Tam idą chłopaki, gadają. Przyjechaliśmy sobie do Tivatu na spacerek. Teraz idziemy sobie taką promenadą nad zatoką. Zobaczcie, jaki jacht. To by się moim dzieciom spodobało na pewno. Tutaj już naprawdę, że tak powiem, czuć pieniążki. Generalnie fajnie, bo pieniądze z turystyki jednak są inwestowane i naprawdę świetnie to wygląda. Zobaczcie tą palmę, jaka piękna. Jak pięknie tutaj jest porośnięte kwiatkami. Zobaczcie, jaka fajna fontanna, maluteńka, że można stopy pomoczyć. Cudowny widok. I tutaj cumują jachty. To słońce za chmurami robi robotę. Jesteśmy właśnie w porcie Montenegro. Świetny napis, przy którym można zrobić sobie zdjęcie.